Y, Ej, bo y, ogólnie ja zamieszkałam y, w Berlinie, nie? Y, I cicho. Mam coś w zębie? Nie. Bo jadłam sałatę. No, cicho. Y, I wszędzie trąbią, nie? Ja, to znaczy nie trąbią, tylko oglądam na przykład, bo przed chwilą, nie? Y, patrzyłam i bo ogólnie wszyscy twierdzą, że Berlin jest niebezpieczny, nie? Że tu się co chwilę coś dzieje. A ja pierwsza moja myśl, cicho. Pierwsza moja myśl, że nie. Że jak? No. A druga myśl, nie. Druga myśl to taka, że według mnie nie, bo bo ja nigdy nie wychodzę z domu. No to jak nie wychodzę, no to co ma tu być niebezpiecznego, nie? Ej, ale no nie wychodzę, a jak wychodzę, no to w dzień, a nie w nocy, wiecie? No, a wszystko co niebezpieczne, to się dzieje w nocy, nie? Raczej. Czy na dyskotekach gdzieś czy coś. Też tam nie chodzę, no więc dla mnie to wszystko jest bezpieczne, nie? No, bo ja siedzę w chacie, nie? Bo to mnie rozśmieszyło, nie? Że no, że według mnie wszystko jest bezpieczne, ale jak ma być niebezpieczne, skoro nie wychodzę z chaty, nie? No, nara.